Deep in the lands of Zaron, the humans of Kupa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked Drow Elves of Larnia. Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard. For 1,000 years the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers. But even though the Wizard King is so undeniably cool, the Drow Elf armies continue their attacks. They seek the humans' most treasured relic, the Stick of Truth. But the tides of war are soon to change, as news of a new kid spreads throughout the land. In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new kid before the Drow Elves can manipulate his mind and use him to take the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick controls the universe.
Dodam, dodam. Hej, witajcie z tej strony IK i dzisiaj gramy w South Park The Stick of Truth, czyli Kijek Prawdy. Okej, nie przedłużając. Wow, mogę malować swoje... Robiłem postać. Zróbmy takiego ciemniejszego, okej, dobra, dalej. Nie, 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 nie. Coś takiego. Dobra, już to czuję, to będzie mocniej jeszcze taki czerwony zrobić, czerwony. Jest. Dobra, mamy fajne dredy. Dodatkowe, co możemy zmienić? Możemy zmienić te końcówki. Czarne, okej. Dobra. Co bym naszego nowego ubrać? A, machniemy to. Czemu nie? Czemu? Idealnie. Idealnie, dobra. Okej, jakiś, nie wiem, pryszcze, coś. Pryszcze przeciw piegi. Nie pryszcze. Nie, dobra, z samego normalnego, nie będziemy go obrzydzać jak okulary. Jakieś przeciwsłoneczne machniemy. O. Albo nie, nie. Jest, zakończymy. W lesie otaczający South Park może znaleźć szybko stronę. Okej, oglądajcie. To ja też będę oglądał. Right. Coś sprzedane jest? Tak.
Dom. Easy Rider Van.
Well, I think that's everything.
We did it, hun. We're really moved in.
It's a new beginning for us. Things are finally going to be good.
Do you really think it will be better for him?
They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention. Come on, let's see how he's doing.
Sweetie, hun, you all dressed?
A czemu ma być nieubrany?
Hey, champ, how do you like your new room? I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town?
Czemu tak powiedział pamiętasz? Straciliśmy pamięć?
He doesn't remember.
He doesn't remember at all.
That's good he doesn't remember.
Sweetie, we want you to have lots of fun here. Why don't you go out and make some friends?
Right, get outside and play, son, like normal kids.
Jak normalne dzieciaki?
We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie.
Pobawić.
Just be back before it gets dark.
What? Aha.
Yeah, we love you too.
Okej. Spoko. No, hajsu dostaliśmy. Nowy. Możemy się bujać. Fajnie jest. Wycisków albo tworzyć spację. To jest... Aha, czyli to jest coś w postaci schowka, do którego możemy wrzucić rzeczy. Dobra, dobra. Znajdź dzieciaki, z którymi mógłbyś się pobawić, okej. Ja chcę obczaić te wszystkie rzeczy. <gasps> Mogę? Serio mogę pierdzieć? What? Dawaj, dawaj, dawaj. Siema. Dobra, co jest w szafie? Mamy plecaku, mamy hajs. Mamy kartę z baseballistą. UPS. Product placement. Czy nie, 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 nie. Czy nie musi być reklama. Czemu nie mogę tu bić? To jest pewnie pokój moich rodziców. Co tam się dzieje? Ja nie wiem. Szafki złote. A, stara gąbka zardzewiała. Rurka, okej. Nie no, ja też ogólnie trzymam hajs w łazience. Musimy to zrobić. Muszę coś zrobić? A muszę smasować. Dobra, jeszcze teraz nie byłem przygotowany, nie wiedziałem, co muszę zrobić. No nie, nie. Ja muszę to zrobić.
Ale czy ja muszę marszować, czy ja muszę po prostu... A, muszę marszować, dobra. Nie jest mi dane zrobienie kupy. Po prostu. Ale mogę. Okej. Mam prysznic. Mogę się wymyć. Dobra, nie będziemy marnować wody. Nie można marnować wody. Już nie mogę zamknąć. A to zdzierstwo głupie. Mogę sprintować. Jej, mogę sprintować. Bedroom pants. Okej. Siema. Mówiliście, że są hajsy, hajsy, hajsy. Co tu mamy? Mamy widelec. Okej. Czarne oko. Dobra, mam hajs.
Go on outside, sweetie.
Siema, mamo. Okej. Sunę, sunę, sunę. Cześć, ojcze. Co do mnie, co powiesz do mnie?
Come on, son, get out there, make friends.
Okej. Ale tu coś mamy. Peruka kitki, okej. Dobra. Poziom trudności możesz zmienić do wolnej chwili w menu opcji. Okej, dobra, wbijamy. Tam jest jakaś torba, tam jest torba, tam jest. J. Dziennik zadań. Nowy. Idź na dół i zapoznaj jakieś dzieciaki, z którymi mógłbyś się zakumplować. Mam ekwipunek. Lustro leczenia. Chcę. Mogę mieć perukę? Pasaż. Nie, słaba jest. Mogę mieć czarne oczy. To idealnie pasuje. To pasuje idealnie. Mam mapę. Mam... Uuuu. Ma. Dobra. No humans. Ale jak to? Wiem, spierdzę się na to. Zapierdzę to na śmierć. For bedroom to bathroom. Dwie łazienki mamy? Na dole też jest. Kitchen i... Nie wiem, co to jest. Jakiś space. What? Never mind. Dobra, jak to nie możemy iść? Garaż, garaż, garaż. Muszę sprawdzić, co mam w garażu, co mam w garażu. Mam UPC. Możemy bić po drabinie. Drabinie. Drabinie, drabinie. Peruka, peruka, surfer i hajs. Wszędzie hajs, ja lubię hajs. Hajs jest fajny. O, siema Batman, siema Batmanie? Bałwanie. Spierdać na ciebie. Nie mogę go...
You shall die by my warhammer, Drow Elf!
Nie.
I banish thee to the forest realm!
Chin Pokémon!
That way I banish you first.
Jak mogę zdobyć? Ale wal się.
You can't hold out much longer!
Wal się, elfie, i jak ty masz na imię?
Help! Somebody!
Butters.
I can't hold out much longer!
Dobra, pomogę ci.
Help! Ow! Ow! Ouch! Hey, no fair! That's cheating! I'm gonna tell my mom!
Ach. Powiem mamie.
Yeah, I didn't realize he had a health potion. My name is Butters the Merciful. I'm a paladin.
Butters miłość.
I live right next door to you. We should be friends.
Oczywiście. Też tak samo. Mam nowego znajomego. Kliknij w zakładkę kolekcję na stronie głównej, aby zobaczyć wszystkich swoich znajomych. Mam. Hej, wszyscy, uwaga. Bawi się z nami nowy dzieciak, jest moim osobistym przyjacielem. W ten sposób nikt mu nie będzie dokuczał. Jesteś takim bossem, Butters? O czym Pokémon? Właśnie tam był, tylko jaki on jest? O, ten pierwszy był. Nowy przyjaciel Butters.
Greenhouse, over there.
Czekaj, batersi, batersi. Koledzy, mam tylko Pokemona. Pokémon! Right. Zadanie, okej.
Hey, where are you from?
Dobra, szarżujemy. Mogę to zniszczyć? Skąd jesteś? Nie wiem.
Where'd you live before moving here?
To jest mieście jakoś. A co tu jest? Nie mogę.
You like Colorado? Why are you wearing your hair like...
Kupa kip. Serio kupa?
All hail the Grand Wizard!
Cartman!
So, you are the new kid. Your coming was foretold by Coldwell Banker. I am the Wizard King. But the time for talk is not now. Let me show you my kingdom.
Okej. Pokazuj. Timmy! Możecie przenieść do wybranej.
Oh, who's your new friend, Eric?
Siema. Kim jest nowy Eric?
Shut up, Mom. Not now.
Siema, nie teraz. <laughs> Król tego razu Cartmana, brudka niczynnego Cartmana, gotówka, ok. Nie wiem, co to jest. Ale bijemy do garażu. Nie ma oglądania telewizora.
Don't talk to her.
Siema.
She's not part of the game.
<laughs> Ona się w to nie da. Podpalenie przeciwnicy 3. Nie daje mi przeczytać. Jo.
Welcome to the kingdom of Kupa Keep.
Chłopaki. No. Powiem, imponujące.
Our weapon shop here is tended by Clyde, a level 14 warrior.
Wojownik na 14.
Here you can see our massive stables, overseen by the level 9 ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes.
<laughs> Mocą cukrzycy.
And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kenny, the fairest maiden in all the kingdom. Don't ask why Kenny wanted to be a chick, it's just how he seems to be rolling right now.
Okej. Siema, bowiem mogę pokazać.
You may have heard of my deeds at the Battle of Stark's Pod.
Mam nowego przyjaciela, Clyde'a.
My loyalty is as incurable as my diabetes.
Ciebie też mam, o, Scotta. Właśnie mam nowych friendów. I mam trzech przyjacieli.
Be careful, the Rock of Insanity holds mysterious powers.
Alkownicę. Oczywiście. O, lol, mogę kwiatka podnieść lomki. Ha. Basen wizji. Nie, to nie chyba basen jakiś. Nie wiem. Mówmy to basen. Wręcz żonkiem k niemu. A co tu mogę zrobić?
Behold the distant realm of downtown, home of corrupt merchant lords and homeless people.
Aha. Wybijam to tylko, żeby obczaić cały nasz South Park. Siema, Kenny. No, rozmowny jesteś. Okej. Przyjedziemy Kenny. Kenny, Kenny.
As court paladin, my job is to deliver the Wizard King's justice and his The Wizard Stump.
Siema, Butters.
Perhaps one day I will show you what it does.
Wszystkie okej.
Ah, you have located the training area where our massive army learns to fight.
Okay.
Nice.
Pięknie, okej, okej. Siema, Cartman, no.
You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger.
Szukamy się.
I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom.
Okej.
I know you are very excited.
To wbijam.
It's time for your first quest, but first, please tell us thy name.
No tak. Tak.
You entered Douchebag, is that correct? Are you sure you want to keep the name Douche?
A dajmy tak.
Very well, Douchebag.
Tak.
You will now choose a class.
Będę deklem, <laughs> a czemu nie?
Mage, thief, or Jew.
Mogę być czym? Wojownikiem? Mogę... Żydem? <laughs> Dobra. Naprawdę.
A mage is like a wizard, only not as cool.
Max jest tylko gorszy.
A fighter has courage, honor, and the ability to kick fucking ass.
Powiem coś, że forma jest pierdol.
You look sneaky enough to be a thief.
No co nie może być?
Jew, huh? So I guess we'll never really be friends.
Że nie będziemy kumplami.
A mage is like a wizard, only not as cool. A fighter has courage, honor, and the ability to kick fucking ass.
Co będę wojownikiem? A dajmy wojownika. Żyd mnie kusi strasznie, ale wolę wojownika. Oczywiście.
We welcome to our kingdom, Douchebag the Fighter.
Dekla wojownika.
Hooray! Now please, go and visit the weapon shop.
Hooray!
Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight.
Okej, okej.
Would you like to see my wares, weary traveler? Perhaps you would like to hear tips and rumors?
Chciałem coś kupić i sprzedać. Kupić i sprzedać. Bronię. Ostrze wojownika. A kup, dawaj mi ostrze wojownika.
Ah, a lovely purchase.
I cię wykwikujemy. Mam Kniego znajomych. 4 znajomych. Oj, oj. Nie, nie chcę tego, nie mam czym nawet zmodyfikować.
Ah, you have procured a weapon.
Mam.
Nice. It's now time to teach you how to fight.
Świetnie, czas byś się nauczył walczyć. Chcę, żebyś
I want you to take your new weapon and, with the bravery of a noble knight, beat up Clyde.
dołożył Clyde'owi.
What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused. Go on, new kid, kick his ass.
Czyli walczymy. Nasza pierwsza walka w grze.
I'm gonna kick your ass. Clyde, you have to wait your turn.
Okej.
That's lame.
Swoją turę Clyde.
No, Clyde, it's like olden times. You have to wait your turn.
<laughs> Wszyscy tak się rozpieszył.
Like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. All right, douchebag, bash Clyde's face in. Don't be shy.
Skulił. Okej. Ma blok. I machnij go.
Oh! Oh, hell yeah, Clyde's your bitch. All right, Clyde's wearing armor. In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can.
Okej, czyli mam... Wow.
Oh, shit, dude, I think I see blood.
To bije nawet.
Fucking nice, bro. Exactly what you do to guys with armor like that. Okay, listen up. The key to surviving in battle is not to get hit in the balls. Clyde, it's your turn to attack.
Nie wolno trafić.
Douchebag, protect your balls.
Okej. Czyli mam... A wykonać blok... Nie, a, okej. Okej.
Prepare yourself.
Okej.
Suck it. Yeah, that's what I'm talking about. Dude, you're already way better than Clyde.
Jest wiele lepszy niż Clyde. Blok niweluje pewną część, nie wszystkie obrażenia, które no okej.
All right, it's time to use your heroic powers.
Okej.
Using your ability takes power points, or PP for short.
Okay. Tego... Pipa.
<laughs> PP. <laughs> If you have a fucking better name for them, then fucking say it, Clyde. Fucking asshole. I'm the king, and I say it's PP. Douchebag, use your fighter ability to make Clyde pay for insulting the king.
O, Cartman, Cartman. Zapać do pracy. Co ja mogę zrobić? Napaść powiecie. Stwórz z dodatką, uderzenie. Okej. Łuki.
Ah!
Uuu, home run. Nie wykorzystałem trochę słabe, bo ładnie starałeś się.
Way to wipe that smile off his stupid face, douchebag. Now do it one more time. Finish him! What? I was going easy.
Jesteś na wykonaniu.
Take this! This is unblockable. Huh.
No niestety nie zablokowałem jednego, ale dostaniesz czas.
<laughs>
No i Clyde nie żyje. Nasz dekiel wojownik wygrał pierwszą walkę.
Dude, that was awesome! You were
<laughs>
<laughs> Okay. You prove yourself worthy, douchebag. Now come inside the war tent and I shall let you see.
Jaką relikwię? Okej, sunę.
Well, here it is. The reason why humans and elves are locked in a never-ending war.
A to jest
The relic for which human and elf are willing to die.
Poświęcisz.
The stick of truth.
Kijek prawdy.
Just 2 days ago, we took the stick back from the elves. Our kingdom was dying, but now it thrives. For whoever controls the stick controls the universe. Don't gaze at it too long, for its power is too much for mere mortals to look at.
Okej. Nie patrz na niego za drogo.
Now that you have seen the Stick of Truth, let's discuss your dues. Being a member of my kingdom costs $5 for the first week, $4 of which is tax deductible.
95. A 60 podam. Alarm, alarm!
Someone has sounded the alarm! Alarm, alarm, alarm! What is it?
The elves are attacking!
Oh my god! Defensive position!
Uuu, będziemy się bronić. Dobra. Wiem, że jak wy też, jak ja, nie będziecie się doczekać. Okej. Never mind.
Douchebag, come help us!
Możemy spojrzeć na... Okay. Nie możecie się doczekać kolejnej części. Naprawdę takie nawiązanie do... Zaraz, zaraz.
Help us, new kid!
To było bitwa o tron?
Don't steal all that shit in there!
Czy... Nie, gra o tron. O. Przepraszam. Nie nic nie mówiłem. Dobra, jak wy, tak samo jak ja, pewnie nie możecie się doczekać kolejnej części South Parka, ale w tym momencie niestety skończymy odcinek.
Sure wish that new kid would help us!
Zapraszam was do kolejnego odcinka South Parka. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Na razie.